Siemanko, zapraszamy na odcinek trzeci, projekt Ogórek. Rozmyśleliśmy nad trzema projektami. Ten jest pierwszy, granatowy. Felgi Fuchs, 15 cali Porsche, białe opaski, dalej odcięcie na wysokości okien, białe i jeden bagażnik. Druga opcja to czarne nadwozie z klasycznym kołem, felga 15 cali, dalej odcięcie na wysokości białe i zielony dach i dwa bagażniki dachowe. Zderzaki w kolorze białym. I opcja numer 3, zieleń. Felgi tak samo, fuksy 15, odcięcie na wysokości okien biel, czarny dach, jeden bagażnik. Zderzaki zielone w kolorze nadwozia. I zwycięzcą jest projekt numer 6 w kolorze zielonym. Napiszcie opinię, czy projekt Wam się podoba, bo nam bardzo. Przedstawimy Wam teraz zakupy, jakie poczyniliśmy. To jest jeden z pierwszych. Nówki sztuki nierozpakowywane. Będziecie je widzieli po raz pierwszy. Fuchsy 15 cali do Porsche. Idealnie będą pasowały do naszego zielonego ogórka. No mega, mega. Nigdy nie zakładane, nie używane, kupione nowe, więc idealnie spasują się z zielonym nadwoziem naszego ogóra. Miejmy nadzieję, że jeszcze w 2023 wyjedzie on na ulicę Polski. Drugą rzeczą zakupioną jest Thermador Cars Cooler. To jest zewnętrzna wentylacja nawiewowa do ogóra. To jest imitacja, ale będzie fajnie prezentowała się w naszym ogórku. I jeszcze raz prezentujemy wygrany projekt ogórek. Do zobaczyska, siema, nara!